Cześć, witam Was serdecznie, z tej strony Gajowy, witam na moim kanale. Dzisiaj sponsorem odcinka jest firma Aurapol. Tak, spodobały im się moje odcinki i postanowili poprosić mnie o pomoc, aby rozpromować ich wielką wyprzedaż, w której możecie kupić ich filamenty 40% taniej. O tym będziemy mówić jeszcze w trakcie, ale dodatkowo jest konkurs. Proszę Państwa, jest konkurs. Jeżeli wydrukujecie coś związanego z Wielkanocą i weźmiecie udział w konkursie na Instagramie, wrzucicie zdjęcie, podpiszecie, jakiego filamentu użyliście oraz użyjecie hashtaga Aurapol. Wszystkie oczywiście szczegóły znajdziecie na Instagramie, na stronie, na poście Aurapolu. To się dowiecie dokładnie, co robić, aczkolwiek konkurs jest dosyć prosty. Znajdźcie model, który jest bardzo ładny, wydrukujcie go, zróbcie ładne zdjęcie i wrzućcie go na Instagrama do konkursu i być może Wam się uda wygrać. A jeżeli chcecie zrobić oryginalny model, to dzisiaj spróbujemy go zrobić tak na szybko, takiego królika wielkanocnego. To nie będzie idealny tutorial, to będzie tylko taka demonstracja, jak go można łatwo zrobić. Prawdopodobnie, jeżeli jesteście zdolni, to uda Wam się zrobić dokładnie to, co mi dzisiaj na tym odcinku, tylko śledząc to, co robię. Ale chcę dla Was przygotować też jakby bardziej zaawansowany tutorial, czy tam kurs na YouTubie, gdzie będziecie mogli użyć Blendera do modelowania, do druku 3D. Dzisiaj Aurapol wysłał mi bardzo ładne filamenty z dodatkiem drewna, proszę Państwa. Także tutaj zobaczcie sobie, jak one wyglądają. One nie są tutaj, one nie są super widoczne. Zobaczymy jeszcze birolki. Mamy tak, wood pine, wood cork, czyli jakby taki ciemniejszy korek. O, taki ciemniejszy jest. Zaraz je rozpakujemy, będziemy oglądać. Aczkolwiek musicie mieć na uwadze to, bo przeczytałem sobie troszeczkę o tym, to jest taki ciemniejszy też, wood bamboo, czyli bambus, czyli mamy korek bambus i sosnę, czy tam choinkę. W każdym razie z tymi filamentami one mają taką dużą zawartość drewna, dokładnie Wam nie powiem ile, ale one mają dosyć dużo tych włókien i należy użyć dyszy o większej średnicy niż 0,4, a Aurapol nawet napisał, że większej niż 0,5. Ja moją dyszę 0,6 zgubiłem gdzieś, nie pytajcie gdzie, ale zamontowałem 0,8, więc nie powinniśmy mieć żadnego problemu z drukowaniem na Prusie Core One, więc spróbujemy wydrukować tego zająca, a my przechodzimy do modelowania. W takim razie otwórzcie sobie Blendera, ściągnijcie sobie Blendera i po pierwsze warto jest mieć wtyczkę 3D Print. 3D Print. Jeżeli nie wiecie, jak ją zainstalować, wejdźcie sobie w edycję, preferencje i tutaj macie add-ons. O, jest, print, wybierzcie sobie print i tutaj macie 3D Print Toolbox i dzięki temu będziecie mogli bardzo łatwo wyeksportować sobie model do druku 3D, więc nie powinno być z tym większego problemu. Co robimy? Oczywiście standardowo kasujemy naszą kostkę domyślną i dodamy sobie, aha, najpierw w ogóle zmieńmy sobie jednostki, wejdźmy tutaj w scenę, jednostki i zmieńmy na milimetry. Będzie nam troszeczkę łatwiej. Teraz wejdźmy Add i dodajmy sobie w trybie obiektowym siatkę i będzie to okrąg. Nasz okrąg powinien mieć 32 punkty, aczkolwiek średnica, powiedzmy, że będzie nie średnica, tylko promień 50 mm. Dzięki temu będziemy mieli średnicę 100 mm, aczkolwiek i tak będziemy to skalować w slicerze, więc na to jeszcze przyjdzie czas. Teraz co robimy? Wchodzimy w tabem w tryb edycji. Szkoda, że tutaj nie włączyłem sobie, żebyście śledzili, jakie są komendy klawiszowe, ale okej. I teraz ja mam taki zamysł, że to będzie taki grubszy króliczek bez żadnych szczegółów, z dwoma uszami typu jajko, więc nie będziemy tu mieć za dużo pracy. Naciskamy E, to znaczy tak, najpierw klikamy A w trybie edycji, żeby zaznaczyć wszystko. Klikamy E, żeby pójść do góry. I teraz bardzo ważna rzecz. Klawiaturą numeryczną możecie zmieniać widok, więc będziecie wiedzieć, z której strony patrzycie. To jest kwestia po prostu przyzwyczajenia się. I tutaj jest taki przycisk Toggle X-Ray, który polega na tym, że będziemy mogli widzieć, które są punkty, które są z tyłu. Bo jak wyłączymy to, to nie widzimy tych punktów z tyłu i kiedy zaznaczymy sobie wszystko, co widzimy, to zaznaczymy tylko to, co widzimy, a nie to, co jest z tyłu. Mam nadzieję, że nadążacie, bo chodzi tutaj o to, że jeżeli będziemy edytować wszystko, co tutaj mamy, czyli całą tą płaszczyznę, to chcemy edytować wszystko. Dobra, to nie jest kurs, to jest tylko modelowanie królika, więc nie będę tutaj się rozgadywał. A więc tak, dół będzie szerszy, czyli S i powiększamy sobie to na wszystkie możliwe strony. Ekstruzja E do góry troszeczkę po Z, po osi Z, S zmniejszamy troszeczkę, znowu do góry, ekstruzja Z po linii Z, S zmniejszamy i teraz będziemy sobie troszeczkę tutaj robić tą głowę, więc znowu E, Z i znowu E, Z, S, E, Z, E, E, Z i S. Pomyliłem się. E, Z. Klikamy i S, pomniejszamy. Jeszcze znowu E, Z i znowu S. I troszeczkę mniej. I teraz, żeby zamknąć tą figurę, musimy mieć zaznaczoną ostatnią płaszczyznę i klikamy F. I wtedy dodajemy nową jakby ścianę, powierzchnię. Ok, i teraz mam taki zamysł, że moglibyśmy całą tą głowę zrobić troszeczkę bardziej płaską, więc zaznaczymy sobie ją całą i teraz klikamy S jako rozmiar i weźmiemy sobie tylko na przykład powierzchnię Y, tą oś, może oś X, o, i my ją tak rozciągniemy, o, i ona będzie bardziej rozciągnięta i teraz wejdziemy sobie tutaj i poprzenosimy trochę te punkty w tą stronę, żeby to było trochę, trochę bardziej takie przypominające głowę. O, coś tego typu. Zaznaczymy sobie te punkciki i troszeczkę je tu schowamy. O, wygląda to całkiem nieźle. Na razie to wygląda trochę jak kaczka, no ale Aha, i tutaj też jest kwestia tego typu, że jeżeli to będzie zbyt płaskie, to ten wydruk może się nie udać. To też jest bardzo ważne przy projektowaniu, że im więcej płaszczyzn płaskich płaszczyzn, to będzie po prostu problem później z zadrukowaniem tego, ale zobaczymy, czy zaraz modyfikator sobie z tym poradzi. Jeszcze chciałem to trochę poprawić, trochę chciałem to dać trochę wyżej. No i może tutaj też to trochę zmniejszymy. O, i dzięki temu mamy taki śmieszny, dziwny kształt. I teraz co robimy? Bo nie mamy dolnej powierzchni i taki mamy plan, bo nie chcemy, żeby ona była zaokrąglona. I teraz wchodzimy w tryb obiektu, czyli tabem sobie przechodzimy z trybu edycji do obiektu i wchodzimy w zakładkę modyfikatory i dodajemy nowy modyfikator, generacja, generate i boolean. Sorry, nie boolean, <laughs> za szybko. Generate i subdivision surface, czyli będziemy to po prostu rozmiękczali, zaokrąglali i dodawali szczegóły. Jak widzicie, wygląda to już trochę lepiej. Taki dziwny trochę ten kształt wyszedł. I zanim klikniemy tą strzałką i zastosuj Ctrl A, bo to trzeba zrobić przy modelowaniu, przy druku 3D, no to możemy sobie tutaj wejść w siatkę w tryb edycji i trochę to poprawić, żeby to wyglądało trochę bardziej jak królik. Więc zrobimy sobie tak, że po prostu tutaj to powiększymy i trochę to... No myślę, że bo teraz jeszcze sobie tak wyobrażam, że drukarka może mieć tutaj problem, że to będzie zbyt płaskie, ten kąt nachylenia druku może być zbyt płaski i przez to może być problem ze zwisami, dlatego trochę to poprawimy w tym miejscu. O, i tutaj troszeczkę tak to zrobimy i wtedy to będzie wyglądało trochę bardziej jak królik. Nie mówię, że będzie konkretnie królik, ale będzie trochę bardziej wyglądało jak królik. No nic, ta głowa musi być trochę bardziej płaska, żeby to wyglądało logicznie, a z drugiej strony też nie będzie to wyglądało do końca idealnie, ale myślę, że jesteśmy w stanie to przełknąć. Dobra. Powiedzmy sobie, że coś takiego by nas interesowało. To klikniemy zastosuj, Ctrl A. I teraz musimy zrobić uszy, więc obracamy sobie kamerę, jakbyśmy patrzyli na wprost tego królika całego. Wiem, jest dziwny trochę, no ale to tak na szybko. I teraz dodajemy znowu siatkę i okrąg. Wejdziemy sobie w przenoszenie tego. I teraz tak, zmniejszymy S-ką, jedziemy tu. Teraz klikniemy R, żeby to obrócić w stronę głowy. Jeszcze pomniejszymy, bo królicze uszy, z tego co widziałem, one są na końcu wąskie, potem są szersze i potem znowu są wąskie. Więc na tej samej zasadzie spróbujemy to zrobić. I teraz znowu wchodzimy w tryb edycji tabem i klikamy ekstruzja. I powiedzmy, że gdzieś tutaj Będzie ta szersza wersja. O, i teraz zrobimy obracanie R. I znowu ekstruzja do góry. I zmniejszamy S. Obracamy. I musimy zrobić jakieś zakończenie, więc ja zakończenie bym zrobił takie, że ekstruzja i tutaj takie mniejsze troszeczkę, ale takie szpiczaste. I teraz, aha, i tutaj też musimy zamknąć sobie, zaznaczamy tylko ten okrąg i klikamy F. I dzięki temu mamy zamkniętą figurę. Na dole nie będziemy jej zamykać, bo będziemy ją jakby łączyć z królikiem. Więc teraz co musimy zrobić? Musimy jeszcze od góry spojrzeć, bo to nie może być takie okrągłe. Więc zaznaczymy sobie ten środek. Tutaj tą kamerą trochę skaczę i zmniejszymy skalę SX, czyli na osi X, żeby to było bardziej takie owalne. O, i to będzie takie płaskie ucho. Dobra. Czyli mamy to ucho i teraz dodajemy modyfikator tak samo, Generate Subdivision Surface. I tak ze 4 razy. To też pamiętajcie, żeby nie przesadzić, bo może być sytuacja, że wasz komputer sobie z tym nie poradzi, więc uważajcie. I teraz zastosuj i kopiujemy Ctrl V, Ctrl X i teraz zrobimy lustrzane odbicie na osi Y. O, i teraz sobie to przyczepimy mniej więcej do tej głowy tu. I będziemy mieli takiego śmiesznego, dziwnego zająca, ale mam wobec niego pewien plan, bo będziemy go drukować na dwa sposoby. I teraz jeszcze wejdziemy sobie, klikniemy na królika, wejdziemy w modyfikator Generate Boolean i Boolean będzie po prostu union, czyli będziemy łączyć ze sobą pipetą, zaznaczamy sobie ucho jedne i klikamy Fast. Czasami jest fast, czasami exact. To zależy od tego, jaki mamy model, bo to jest bardzo istotne. Teraz wyłączymy sobie, czy go widać, czy nie. No jak widzicie, to nie zadziałało, więc może exact będzie lepszym rozwiązaniem. Też nie działa, więc spróbujemy jeszcze raz fast. I Blender jest taki, że on czasami nie potrafi przekalkulować, jak to ma wyglądać, więc musimy go po prostu przesunąć trochę. I możliwe, że wtedy zadziała. O, i teraz zadziałało, bo wyłączyliśmy ten widok i to zadziałało. I no to klikamy zastosuj. OK. I teraz klikamy jeszcze raz to samo, Generate Boolean Union. Zaznaczamy drugie ucho. Robimy fast. I chyba też jest zaznaczone, wyłączymy, żeby się wyświetlało. OK. Nie wyświetlało. Klikamy zastosuj. OK. Prawdopodobnie nasz model będzie miał jakieś błędy, bo zrobiliśmy to w taki bardzo szybki, rzemieślniczy sposób. I teraz jeszcze musimy zaznaczyć ostatnią warstwę na króliku i kliknąć F, żeby był zamknięty, bo musi być zamknięty, to nie może być otwarty model. Dobra, mamy naszego królika gotowego. Zapiszmy sobie plik. Zapiszemy na przykład królik.
I teraz mamy tutaj zakładkę 3D Print i robimy eksport. I robimy, aha, zmienimy sobie jeszcze nazwę, to będzie królik V1 i robimy eksport. Teraz przechodzimy do slicera. W moim przypadku Prusa Slicer. Przeciągamy królik V1, on sobie przeliczy i oczywiście skala będzie inna i mamy 3414 otwartych krawędzi i automatycznie naprawiono 249 tysięcy błędów. Nic nie szkodzi, to się zdarza. Przeskalujemy sobie króliczka trochę do góry i teraz tak, ustawmy sobie go przodem do drukarki, czyli do nas, OK, i zrobimy szwy na tyle. Zanim przejdziemy do druku, to wejdźmy sobie jeszcze prawym klawiszem i naprawmy za pomocą algorytmu naprawy Windows. I teraz tak, Windows zrobi eksport pliku STL, naprawi go i wrzuci jeszcze raz, to się robi automatycznie. Jeżeli robimy bardzo szybko model jakiś, który ma jakieś tam powiedzmy sobie dziwne wartości, prawdopodobnie w AutoCADzie rzadko się to zdarza, w Blenderze to się bardzo często zdarza, nie ma z tym, ja nie zauważyłem, żeby z tym był jakiś problem. I teraz moje ustawienia, jakie chcę zrobić, czyli tak, wypełnienie 0%. Ja będę używał tych drewnianych filamentów, więc dobra, w takim razie wybieramy drukarkę z dyszem 0,8 i wybieramy sobie po prostu na przykład wysokość warstwy 0,3 detail, bo to są trzy tutaj domyślne ustawienia druku 0,3, 0,4, 0,55 wysokości, więc przy takiej wielkiej dyszy, no tak to musi wyglądać. Z drugiej strony, jeżeli to jest tak wysoka warstwa i szeroka, bo prawdopodobnie jest szeroki obrys, tak 0,9, to wystarczy nam tak naprawdę jeden ten obrys. Zobaczcie sobie. Materiał tutaj OK. Bez brimu tak naprawdę. Wypełnienie 0%, warstwa, szerokość obrysy 1. OK, OK, OK. I pozycja szwu damy na tył, żeby po prostu był równy i był z tyłu. I zrobimy cięcie i zobaczymy, jak to będzie wyglądało. I mamy tak, prędkość wydruku będzie idealnie taka sama, 22 mm i to się będzie drukować tylko 49 minut. Z tego co widzicie, szew jest z tyłu, na uszach i na króliku, więc wygląda to całkiem nieźle. Prawdopodobnie będzie widać te warstwy, no bo na takiej grubej dyszy to jest prawdopodobne, ale i tak wydaje mi się, że będzie to wyglądało nieźle. I to będzie jeden wydruk, a drugi wydruk to będzie z fuzzy skinem. I zrobimy sobie fuzzy skin na podstawie fuzzy skin po prostu z ustawieniami 02, 02. I dzięki temu ten fuzzy skin będzie taki bardzo subtelny, ścianki zewnętrzne i wtedy nie będzie widać tych warstw teoretycznie. Możemy też pójść 0101 i ten fuzzy skin będzie naprawdę, naprawdę mini, mini, mini. O, i on będzie taki chropowaty wtedy. I jestem bardzo ciekawy, jak to wyjdzie. I to będzie troszeczkę więcej druku, ale i tak bardzo malutko filamentu pójdzie. Dobra, ten królik nie będzie wielki, ale na razie puszczamy bez tego. Ja podrukuję z tych drewnianych filamentów i też wydrukuję z pastelowych kolorów, żeby porównać sobie, jak to wyjdzie. Także widzimy się po druku. Dobra, parę godzin później udało się w końcu wydrukować nasze króliczki. Jak widzicie, tutaj mamy każdy jeden model wydrukowany. Tak, to jest model, który robiliśmy na odcinku, a to są modele, które jeszcze tu w międzyczasie poprawiłem, bo moja żona sobie takie właśnie zażyczyła, więc te modele będą dostępne na Printables, więc możecie je ściągać i drukować, oczywiście z licencją komercyjną, taki mój mały prezencik na zajączko od Was. Jeżeli chcecie je poprzerabiać, no to śmiało. Jeżeli chodzi o kolory, no to muszę Wam powiedzieć, że te jaśniejsze wyszły dla mnie dużo lepiej. Ten ciemny też jest bardzo ładny, ale on już tak nie wygląda idealnie jak to drewno, tak? Czyli jakby ja się tutaj utrzymuję w przekonaniu, że jednak drewno jest jasne niż ciemne, ale to jak kto lubi. I tak, tutaj ten mały króliczek, on jest na gładko wydrukowany, to jest na tej dyszy 0,8 mm. Tutaj mamy lekki fuzzy skin, też na 0,8 mm, z tym, że wysokość warstwy wynosiła 0,3 mm, więc niestety, ale tu u góry mieliśmy takie małe jakby prześwity i też ten pierwszy zajączek, te uszy mu się troszeczkę zdeformowały, ale to była moja wina, bo na Core One nie otworzyłem wentylacji i komora była za ciepła i niestety te zwisy niestety nie zastygły wystarczająco szybko, więc tutaj jakby błąd użytkownika nastąpił. Reszta wyszła idealnie, więc nic tu już więcej nie przerabiałem, wygląda to świetnie. Ten króliczek kolorowy i ten fioletowy, czy to jest jakiś kolor, jak on się nazywa, Crazy Mouse, czy jakoś tak, nie wiem. To on został wydrukowany na dyszy 0,4 mm z dwoma obrysami, bo tutaj wszędzie są jeden obrys jest. I tutaj też lekki fuzzy skin, a tutaj gładki, więc wydaje mi się, że ten fuzzy skin naprawdę robi ciekawy efekt. Do takich wydruków pasuje to idealnie moim zdaniem, takich dekoracyjnych, gdzie mamy dwa obrysy i ten zewnętrzny może być nieco poprawiony tym fuzzy skinem i wtedy nie widzimy tych warstw tak dokładnie, bo fuzzy skin robi fajną teksturę. No i tak, tutaj mamy wood bamboo kolor. On jest taki lekko ciepły, złocisty, trochę ciemniejszy, ale bardzo ładny. Dalej mamy, on też ma taką teksturę mocno chropowatą, jakbyście chcieli dokładnie to wiedzieć. Dalej ten ciemny to jest wood cork, jakbyście szukali na stronie. On jest taki lekko satynowy, ale chyba że przez to, że on po prostu powoli się drukował, więc jakby był szybko drukowany w niskiej temperaturze, no to by był bardziej matowy. A tutaj ten jasny to jest wood pine, czyli już ta choinka i ten mi się najbardziej podoba moim zdaniem. Jest taki mocno matowy, jasny mocno i bardzo ładnie się prezentuje tutaj. I tak, nie powiedziałem dwóch <laughs> najważniejszych rzeczy. W tym konkursie Aurapolu pierwsze miejsce do zdobycia to 15 rolek filamentu do wyboru, drugie miejsce to 10 rolek, a trzecie to 5 rolek. I konkurs, z tego co wyczytałem, polega na tym, że po prostu dodajecie zdjęcie z oznaczeniem Aurapolu, jaki filament użyliście do wydrukowania i Aurapol wybierze jakby najlepsze prace i później to ludzie będą głosowali, które są najładniejsze, które jakby powinny zostać nagrodzone. Więc życzę Wam powodzenia. Możecie użyć modeli innych ludzi, macie tylko oznaczyć twórcę w linku. Także jeżeli będziecie chcieli użyć mojego modelu, no to spoko, możecie mnie oznaczyć. Drugą ważną sprawą jest, już na samo zakończenie powiem, to jest taki bonus, że Aurapol planuje, takiego dostałem maila, planuje dostarczyć na targi w Kielcach prawie 2 tony filamentu do sprzedaży po 10 euro, czyli około 40-45 zł, niezależnie od tego, czy to jest PET-G, czy to jest PLA. I to jest 2000 rolek, więc targi będą trwały kilka dni. Jeżeli pojedziecie w pierwszy dzień, no to myślę, że się załapiecie. Na koniec możliwe, że już nie będzie żadnej rolki, więc jedźcie do Kielc, jeżeli macie blisko wejściówkę, możecie sobie załatwić nawet za darmo, z tego co pamiętam. Może się spotkamy, ja będę w drugi i trzeci dzień, raczej rano, więc myślę, że jest duża szansa, że gdzieś na siebie wpadniemy. Możecie mnie po prostu zaczepić i jeżeli chcecie pogadać, nie ma problemu. I to by było tak naprawdę wszystko dzisiaj. Także dziękuję bardzo za uwagę, mam nadzieję, że odcinek się podobał i mam nadzieję, że spotkamy się na kolejnym lub na targach w Kielcach. Trzymajcie się, pozdrawiam, cześć.